Płyniemy już na e, ten, do Sudanu. Ale słuchaj, e, Bora, my jakby już, my już do ciebie płyniemy, nie? To na spokojnie, nie? Nie, nie musisz do brzegu, my tam do ciebie, ale, ale możesz być na brzegu, nie? Możesz być tam na brzegu, nie? I tam do ciebie po, dopłyniemy jeszcze najwyżej, czekaj.
Tam gdzie Gruzja jest? Z Gruzji to jest, czy ja?
Ojeju, te wys... Ojeju, te wyspy, co miał ten, co miało to państwo, e, ten... K Z W, to było K Z W, pamiętam. E, K Z W, e, Księstwo... Księstwo Zjednoczonych Wysp. K Z W.
Ej, co tu na lewo jest?
E, To była dawna wyspa ogólnie Bułgarii, którą, którą używali podczas miesiąca bułgarskiego, ale po tym jak ją wykupiłeś, to ona na, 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 na ten czas była twoja, nie? Nawet dzisiaj jest twoja.
I nadal jest moja?
Tak. Znajomość mapy serwera!
Ty, ja mam wszystko! Ty, ja mam wszystko!
Znajomość mapy serwera! Domin, znajomość map...
Dobrze!
Znajomość mapy serwera powiedziałem.
To, to poczekaj, zaraz to sprawdzę. No nie mogę teraz.
Znajomość mapy serwera.
Przez całą, przez całą noc będę obczajał mapę serwera.
Spoko. Trzeba przepłynąć jeszcze przez ten, przez tą ten, przez to mało ten. Przez tą małą cieśninę w Gruzji, Jezu.
Będziemy przez nią płynąć?
Przez małą cieśninę y, gruzińską, nie? Taką mo można to tak nazwać, nie? To będzie po prostu ciasno. I nie... Nie wiem, czy my się tam zmieścimy w ogóle, nie?
Kurde, ja się cieszę, że wróciłem na serwer.
Też się cieszę. Płyniemy, słuchaj, może le, słuchaj, lepiej może by było, e, może tutaj robimy postój, czy od razu płyniemy idealnie pod jego stolicę?
Pod jego stolicę dawaj.
Dobra, to poczekaj, niech się czanki zrenderują. The Real Doman.
To ja.
Nic. Dobra, em, my już poza tym e, będziemy prawdopodobnie...
Ale potężnie wyglądam w tej zbrojce.
My już ogólnie będziemy prawdopodobnie już zaraz będziemy pod e, stolicą Mental. Nie, to było... Nie, stolica e, Sudanu to było Metal albo Mental, jakoś tak. Menta, men, mental albo Metal, to chyba było. Mental albo Metal.
Mam bekę z mojego skina w tej chwili. Ja pamiętam, jak miałem takiego małego typka w różowej koszulce z Irokesem i tak.
A, okej. Okay.
O kurde, moja wygląda.
Ej, ty chyba u mnie nauczyciele idą na kwarantannę chyba, nie? Bo e, ten, wszyscy, wszyscy z góry do dołu idą ten, nie ma ich w szkole w ogóle u mnie, nie? Z pięciu nauczycieli chyba nie ma u mnie w szkole.
To jest posrane u mnie, nie?
Muszę...
Poza tym jak...
Ja muszę ze dwóch.
Poza tym ja...
Ja muszę ze dwóch.
Poza tym Domi... A, dobra. E, Boro, jesteś w ogóle?
Nie ma mnie.
A, spoko. Ogólnie to pytanie mam do ciebie. Jak myślisz, będziemy na zdalnych, czy nie będziemy na zdalnych?
Będziecie na zdalnych.
Wiem o tym, dzięki ja, nie, ciebie też.
Mam nadzieję, że ja też będę.
No, jakby wiesz, u mnie chyba już nauczyciele są na kwarantannie, to wiesz.
Moja y, takie, taka klasa na y, pierwszym piętrze szkoły, y, tam była jakaś
Dobra, ja widzę tą totemiarkę, nie?
Dobra.
dziewczyna za, zakażona.
Domin, e, słuchaj. My już ogólnie wysiadamy i idziemy w stronę już m, z miasta Mental, chodź. Ty, łódka zniknęła, lol. Dobra, chodź, idziemy. Chodź. Idziesz? Idziesz? No, idziesz, idziesz, idziesz. Ej, słuchaj, słuchajcie, bądźcie przy, e, weź, weź się spotkajcie przy tej totemiarce, o!
Cześć. Cześć. Dzień dobry.
Czemu on jest taki mały?
No, lubię być niski, wiesz o co chodzi.
Wow, Domin, niezłe oczy, naprawdę takimi gałami patrzysz?
No. Dobra, to jak robimy? Sojusz ogólnie nie miał być zawarty. A ty miałeś na YouTube'a nagrywać podobno.
No, to się nagrywa nadal, jakbyś nie wiedział.
A witam, witam, witam widzowie.
Co?
Dzień dobry.
No.
O.
Boro, będziesz na YouTubie, będziesz na YouTubie.
Nie. Chodź tu. Chodź tu, kurwa.
Dobra, idziemy.
Masz. Masz mleczyka. Chodź tu, kurwa.
Gdzie ogólnie podpisujemy sojusz? Ja się pytam. Nie strzelaj do lawisk.
Słuchajcie, robimy tak, jak się kiedyś robiło, czekajcie. Chodźcie do, do mnie. Chodźcie do, do mnie, czekajcie. To dobra, dobre i temu, no. Macie i napiszcie tam, <clears throat> e, ty e, piszesz tam nazwę swojego kraju, potem dajesz to, em, potem dajesz to Boro i tam piszesz nazwę swojego kraju, nie? Spierdalaj mi z tym. Ale potem dajesz to Boro, żeby to podpisał, nie?
Czym się wyrzuciło jakieś tam, o.
Jak się pisze w Minecrafcie?
Napisz tam Sudan po prostu.
<laughs>
Kto to tak się śmieje jakimś zboczeństwem?
No Boro! Nie, że coś Boro... A właśnie, Domin, my już gadamy z godzinę na tym, na Discordzie, nie?
Gadamy dwadzieścia pięć minut.
Podpisz.
Sojusz najlepiej podpisz.
O, ale się nie wygłupiaj, nie? Tylko po prostu podpisz. Jezu. Zadzwoń.
No.
Masz daj.
No, dajcie tu jeszcze na miniaturkę, żeby było. E, na miniaturkę, żeby było. Weźcie to rzućcie, żeby na miniaturkę jeszcze było. No, rzućcie to jeszcze tak.
Autor słów, ale szef.
Mm.
Jak to, to przez to